Uwaga! Jak donosi Super Express, Grzegorz Braun podczas swojego wystąpienia w Sejmie wpadł w szał. Nie, nie wpadł w zwykły szał. Wpadł w dziki szał. I chociaż jestem pewien, że widzowie tego materiału są na tyle świadomi, żeby kliknąć O B S a, polubienie mojego profilu i polubienie tego materiału, wiedzą dobrze, że sama nazwa Super Express wskazuje na to, że trzeba się spodziewać tego, że tytuł jest trochę naciągnięty w stosunku do rzeczywistości. Chciałbym Was zaprosić do obejrzenia materiału, uwaga, na profilu Super Expressu, czyli wiedzą, jak wyglądało to wystąpienie. Już obejrzycie to wystąpienie Grzegorza Brauna w Sejmie, tą jego awanturę, ten jego dziki szał, to pozwolę sobie na kilka słów komentarza, więc słuchajcie do końca.
Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wnoszę o odroczenie posiedzenia do czasu, aż zrobi pani porządek w Wysokiej Izbie i na terenie Kancelarii Sejmu. Udekorowany został gmach Sejmu flagami. Wisi na nim na froncie i u wejścia flaga obcego państwa. Protokół flagowy w swoim czasie rekomendowany silnie przez ówczesnego ministra spraw wewnętrznych, zasiadającego tutaj pana ministra Błaszczaka. Ja pani, pani marszałek polecam lekturę tego protokołu flagowego. Flaga Ukrainy na gmachu Sejmu wisi w miejscu przynależnym gospodarzowi. To się nie godzi, to niewłaściwe. Za niespełna miesiąc. Pani marszałek, czy ja mogę zgłosić wniosek?
Panie pośle, panie pośle, po pierwsze zgłosił pan już wniosek, po drugie, jak pan powiedział, przynależy gospodarzowi. Gospodarz udzielił części budynku po to, żeby solidaryzować się z Ukrainą. Właśnie gospodarz.
A więc flaga Ukrainy, a więc flaga Ukrainy, flaga.
A gospodarzem jest Wysoka Izba. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Nie będę. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz, Koalicja Polska. Bardzo proszę.
I jak? Podobał się Wam dziki szał? Wyjaśnienie dla tych, którzy mają wątpliwości. Potępiam wojnę. Potępiam działania Rosjan wobec Ukraińców i potępiam te działania Ukraińców wobec Rosjan, które również nie są zgodne z zasadami współżycia ludzkiego. Ale w żaden sposób nie mogę się zgodzić na to, żeby dziennikarze, którzy są zobowiązani wobec społeczeństwa o tym, aby mówić prawdę, pozwalali sobie na takie przegięcia. Dlatego, że sam stałem się ofiarą komentarza od autorskiego reportera z Radia Centrum w Lublinie, Bardzo dobrze y, rozumiem, jak może czuć się Grzegorz Braun, o którym mówi się, że zrobił awanturę, że y, wpadł w dziki szał, kiedy on po prostu wypowiedział się merytorycznie na temat kwestii związanych i uwarunkowanych prawnie co do funkcjonowania a propos wykorzystywania znaków i symboli narodowych. To, że jest wojna, nie znaczy, że wszystko ma zostać zdeptane i nieszanowane, bo nie ma żadnego znaczenia, a dziennikarze mogą sobie pozwolić na mówienie i pisanie czegokolwiek sobie zażyczą. Dlatego pozwolę sobie napisać skargę do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji oraz do Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, w której poproszę o ustosunkowanie się do takiego przedstawienia takiej sytuacji. Obejrz, obejrzyjcie sobie jeszcze raz to nagranie. Jeżeli uważacie, że poseł rzeczywiście wpadł w dziki szał, napiszcie w komentarzach. A jeżeli uważacie, że jest to po prostu jawna manipulacja ze strony dziennikarza Super Expressu, napiszcie w komentarzu. Słuchajcie, wasze komentarze też przekładają się na zasięg y, tych materiałów, więc jeżeli uważacie, że warto, żeby ludzie zatrzymali się nad tym i spojrzeli na to, że po prostu dziennikarze robią nas w balona i mówią o rzeczach, które absolutnie nie miały miejsca, to działajcie razem ze mną. Do następnego.